Usterka techniczna samochodu, aparat zapłonowy, który tak naprawdę napędza samochód, uległ awarii. Uległ awarii, auto więcej nie odpaliło. Niestety musieliśmy zostać ściągnięci z odcinka. Bo tak naprawdę wymiana tej części w aparacie zajmuje pół minuty, samochód dalej działa. Jutro wracamy na resztę odcinków, bardziej już treningowo niż o jakąś walkę, o jakiś wynik. Po prostu chcemy ukończyć rajd, dojechać do mety. Przyzwyczajony jestem do szutrów, oceniam to dobrze, na razie bym powiedział bardzo dobrze. No, kolejny, no jak zawsze po przejechaniu około 100 załóg przed nami, tak, mocnych samochodach, robią tą kolejnę. No, bardziej tu bym się skupił na takich łącznikach, które były między szybkimi partiami na odcinku, gdzie tam no, były dziury i na to bardzo trzeba było uważać, ale ogólnie odcinki bardzo fajne, bardzo dobrze mi się jechało. Próbowałem wszystko zrobić, co możliwe i z mojej strony, i z samochodu strony. Myślę, że kibice nam dopingowali. Jestem bardzo zadowolony z dzisiejszego dnia. Niestety tylko przydarzył się ten mały pech, który no nie pozwolił nam ukończyć dzisiejszego dnia walki.